Powiem w ten sposób, jest walka bardzo dynamiczna, ale nie chcę przesądzać. Jedno jest pewne, wygra ten rycerz, który jest w niebieskim wapenroku i ma niebieską tarczę. Pytanie, który z nich? O, już. Walka jest bardzo dynamiczna i zawodnicy wykazują umiejętności, możliwości uderzenia tak zwanych uderzeń niskich, próbujemy atakować z tyłu głowy, próbujemy atakować nogami, próbujemy zasłaniamy się tarczą parasolką, są bardzo skuteczne. Tak? I to, czy oni są przygotowani do walki, dlatego że oni chcą wykazać z siebie jak najwięcej siły, ale z drugiej strony też czasami lubią troszeczkę oszukiwać na zasadzie tego, że a może sędzia nie zauważy, a może mnie wpuści. Niestety sędziowie muszą być na tyle czujni, żeby wychwycić wszelkiego rodzaju błędy w opancerzeniu, żeby wszyscy zawodnicy, którzy wchodzą w szranki, bezpiecznie z nich wyszli. I to jest podstawą roli sędziego.
Seba, wielka prośba, nie graj na czas. Po prostu zacznij walczyć, tak? Ma podejść i poprosić o licencję.
Podziwiamy obecnie Piotrka Koziaka. Brawa!
I dogrywka, no to troszkę zagrzewajmy. Niech ta dogrywka się uda. Mateusza Osetka.
Zwanego Mariuszem Osetkiem, tak?
Przemo zwanego, ale jest jakby... Tak. Kochani, to są zawodnicy, którzy wystąpią dla Was w półfinałach. Wielkie brawa!
I teraz, biorąc pod uwagę, że mam mikrofon, a ja lubię mieć mikrofon, chciałbym, żeby Piotrek opowiedział coś o sobie.
Jestem Piotrek, nie piję od 15 minut. To wszystko, dziękuję.
Robercik? Nie mogę używać wulgarnych słów. Dobra, Wojciech.
Dobra, skoro konferencjer nie ma nic do powiedzenia, to ja może Państwu zapowiem naszych walczących. Pan Piotr Koziak, rycerz od niedawna. Wicemistrz świata w walkach rycerskich na miecz i puklerz, utytułowana persona. Świetny człowiek, perfekcyjny rycerz. Pan Robert, Robert zwany Gekonem ze Zgierza. Może i niewyraźnie mówi, ale jest też brzydki. Ja, no, nie ma co gadać. Dalej mamy Jakuba Hadałę, świeży w tym sporcie, a już do półfinału. Spadaj. Mamy Jakuba Hadałę, nowiutki w tym sporcie, a już w półfinale. Powiedz coś o sobie.
To będzie moja czwarta walka teraz. Także zobaczymy.
Robert, powiedz, jak to jest? Fajnie jest?
Kuba.
Kuba, przepraszam. Kuba, powiedz, jak to jest? Fajnie walczyć w blachach?
Fajnie, super, tylko troszkę można się zmęczyć. Ale to jest pisane.
Ale to jest pisane teraz Urszula. To jest Ula. Ula rzadko mówi. Mariusz ze Zgierza.
Przyszedłem tutaj ponieść porażkę, ale znów się nie udało, więc zapraszam do dalszych walk.
Znaczy powiem w ten sposób.
Panowie, pokażcie! Ogień! Pokażcie!
A jakieś brawa, bo coś nie słyszę. Brawo, proszę Państwa, nie żałujmy rąk.
Czerwony mogę? Mogę czerwonego? Czy ja mam niebieskiego? Kogo liczysz? To ja policzę też niebieskiego.
Brawo panowie, brawo! O! Dobre! Dobre! Dobre, brawo!
Po to mam hełm!
Dajcie pokaz panowie, dajcie pokaz! Ludzie patrzą, ludzie patrzą na was! Brawo, brawo!
Chciałem ogłosić, że tą walkę, no po raz pierwszy biorę mikrofon żeby ogłosić werdykt, to <laughs> wygrał na pewno rycerz w niebieskim wafelku. I obaj się cieszą, tak? Powiem w ten sposób, podtrzymując to, chciałem podkreślić, że tą walkę wygrał rycerz ze Zgierza.
Yes! Au, frajerzy! No!
Chłopaki się przywitali, teraz pytanie, czy tak naprawdę wiecie, kto tą walkę wygrał, Wojtek?
A to ma znaczenie?
No, zdecydowanie ze Zgierza. W tym momencie sędziowie muszą niestety podjąć jakikolwiek werdykt po zliczeniu punktów, po przeanalizowaniu całości sytuacji, po cofnięciu się do początku walki. Co? Tak, doliczymy do 3, nawet do 12. Powiem w ten sposób. Tak, powiem w ten sposób, Wojtek. Niestety przykro mi jest stwierdzić, że ty dostałeś te 12 trafień.
Cholera jasna!
Więc tą walkę wygrywa rycerz ze Zgierza.
Wspólna fota, ja biegnę do ciebie. Krygier, ale teraz zajmuje Piotr Koziak. Mam nadzieję, że jeżeli się trafi nowy zawodnik, to nie będzie miał na imię Piotr.